Dzisiaj wam pokażę sklepik, słuchajcie, jest taki piruet, fajna emotka, polecam. Znaczy się z tym tak, powiedziałem tak, no tak 4 na 10. Prawdziwe serce jest, bo niektórzy tylko, że pokazują sklep, więc wam dzisiaj raz pokażę sklepik. Niebieski kamuflaż, renegat, jest taki sobie trochę ten skin. Astralka, asastynka, średni, nie fajny, nie podoba mi się jakoś tak. To jest taki średnie. Ten skin jest fajny, polecam go kupić taki. Ten nie jest fajny, ten też mi się jakoś nie podoba. Skin, plażowe barwy nie podoba mi się niestety. Ten też skin mi się nie podoba. I co, widzowie? Pamiętajcie właśnie o subskrypcji, z dzwoneczkiem, tego i co. I słuchajcie, zrobić Igorka i Janka, to obiecuję wam, że jutro będzie live. Musiałem zrobić live'a, bo nie robiłem przez 2 dni. Widzimy się no to w następnych filmach i do zobaczenia. I patrzcie, to jeszcze przyjaciel przesłał emotkę. No, także dziękuję. I to też przyjaciel mi przesłał. Do zobaczenia, widzowie, trzymajcie się ciepło. Jutro Simon na dwójki i Simon 1v1 o broń zaratowania. Przypominam właśnie też o konkursie na podwójnego giveawaya. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i prosa też. Trzymajcie się, no i pa pa!